Siemanko, z tej strony BlackHeroes, a to jest czwarty odcinek z Call of Duty World War 2, misja SOE, także jedziemy z tematem. 3, 2, 1, start.
Jak mamy się wykazać, trzeba być gotowym na wszystko. W tym współpracę z SOE, brytyjskimi specsiłami.
SOE.
Szykują coś dużego.
Pewniakiem. Davis tu jest.
Ruch oporu doniósł nam o niemieckim pociągu przewożącym rakiety V2. Posłużą do ataku na nasz punkt pod Argentan. Mamy akurat tyle czasu, by zorganizować zasadzkę. Trzeba go zatrzymać. Udowodniliście swą wartość pod Marigny, dlatego to przypadnie wam.
Dziękujemy, ale do tego potrzeba więcej ludzi z SER.
Po to przydzielam wam ludzi z SOE.
Udziela się wam praca w polu?
Proszę się nie martwić. Praca jest i dla was.
Akcję prowadzą agenci Vivian i Crowley. Pracowali z ruchem oporu i dobrze znają ten teren. Zdajcie się na nich.
Słyszeliśmy o Marigny. Niezwykła akcja.
To zasługa zespołu.
To był obowiązek.
Świetnie, ale to dopiero rozgrzewka. To nie jest zwykły pociąg z zaopatrzeniem. To jest prawdziwa forteca. Nasz kontakt w ruchu, Rousseau, obiecała pomoc, choć przez ataki na ich siatkę możemy liczyć tylko na siebie.
Więc los Paryża zależy od was.
Przypomina mi to zrzut nad Vercors. Tę zasadzkę na patrol Gestapo.
Jaka z ciebie romantyczka. Dobra, to nasz cel.
Trzeba szkopom przyznać, pociąg jest na czas.
Cholernie duży pociąg i dobrze opancerzony.
To pancercug.
Bardzo dobrze opancerzony.
Rakiety V2 mają zasięg 320 km. To wystarczy, żeby zaatakować Paryż. Nie mogą dotrzeć do wyrzutni.
Wróg przed nami!
Dobra, Vivian i ja się ich pozbędziemy. Turner to będzie sygnał dla was.
Daniels, ty i Zussman popisaliście się w Marigny, więc będziecie ich osłaniać. W drogę!
No dalej!
Nie wychylać się.
Dobra, jedziemy.
Założyć tłumiki!
Zdejmij tego snajpera! Użyj noża, Daniels!
Dobra robota, Daniels.
A teraz oficer! Na twój znak! Zastrzel oficera!
Świetny strzał.
Turner, weź kilku ludzi i obejdźcie dom.
Daniels, zostań z Crowleyem.
Dalej!
Ostrożnie. Doskonale. Ruszajmy.
Dobra.
Snajper jest twój, Daniels.
Taka misja po cichu w sumie.
Powoli. Głowa nisko.
Kurde, jakby tu przejść? Jak się będę czołgał, to nie zwrócę tak uwagi na siebie. Tu jest dwóch. Tam jest jeden. Czekaj, aż podejdzie.
Was kommt nach Paris?
Richtig, da kommt Deutschland. Ich sage euch, da kommt Deutschland.
Ja, aber jetzt überlegt mal, wie weit ist es denn von hier nach Paris?
Das stimmt.
Wie viele Kilometer sind das? 1000, 1200 Kilometer.
1200
Keine Ahnung.
No i dobra.
Możemy dać mu uciec!
Dobra, niestety zjebałem. Dobra, trudno.
Powinna być misja po cichu, ale nie wyszło zrobić tego po cichu.
Zmiana planu! Zauważyli nas!
Rusza! Amunicję, Johnny!
Szybko, szybko!
Nadchodzą ze wschodu!
Wrogowie przy poczcie!
Ruchy, chłopcy!
Dawaj, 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 zostaw mnie, psiaku.
Musimy gonić pociąg!
Ognia!
Nie mamy szans!
Jezus Chrystus, no atakują mnie ze wszystkich stron.
Wciąż jest czas!
Niech mi ktoś pomoże!
Na południowy wschód!
Dobra, do pociągu!
Trzymaj się!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Nie możemy dać mu uciec!
Zabierz mnie stąd!
Z lewej strony!
Oczy dookoła głowy, prędko!
Wróg się przemieszcza!
Lecimy, lecimy!
Kurna, to nie takie proste. Zwaliłem robotę i kurde no. Dawaj mi apteczkę!
Tutaj! Proszę!
Przeciwnik na pierwszej! Karabin maszynowy zejść z widoku!
Hej, Daniels! Mam dym i granaty!
Granat!
Skąd?
Szybko, przez pocztę!
No nie, no tak robić, no to tak kurde robić. No tak być nie może, no kurczę blade, no.
Zmiana planu!
Zwaliłem temat i...
Zauważyli nas!
Dobra, no kurna, ten pies musiał zaatakować, no nie mogę, no tak być nie może, no przecież no to się nie w łbie nie mieści. Dobra, dajcie mi MP40.
Zmiana planu! Zauważyli nas!
Rusza!
Własną bronią ich wystrzelam po prostu i tyle.
Szybko, szybko!
Ale dawaj amunicję, dawaj amunicję, powiedziałem.
Nie mogę chodzić! Ruchy, chłopcy! Flankuję z lewej! Musimy gonić pociąg!
Trzymaj się tam, brachu!
Wrogowie! Ognia!
Trzymaj się tam, brachu!
Nie mamy szans!
Wciąż jest czas! Rzucam granat!
Dobra, do pociągu!
Leci granat!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Nie możemy dać mu uciec!
No odjeżdża.
Dobra, nie żyją. No nie, no jeszcze pod samochodem, który kurczę się rozwalił. No tak być nie może, no to jest po prostu żałosne, co ja zrobiłem.
Zmiana planu!
Żałosne.
Zauważyli nas!
Dobra, walimy to sobie.
Mam amunicję, Daniel! Rusza!
Dobra, chłopaki
Pomocy!
Szybko, szybko!
najpierw wyjdą, to ja przeczekam.
Nie mogę chodzić!
Flankuję z lewej!
Smarownica.
Musimy gonić pociąg!
No super.
Obok kibel wagonu!
Dawaj mi amunicję.
Wrogowie! Ognia!
Nie mamy szans!
Wciąż jest czas!
Dobra, do pociągu!
Rzucam
Pociąg odjeżdża! Nie możemy dać mu uciec!
Umierać.
Szybko, przez pocztę!
Wredne szwaby, umierać.
Mam granaty i dymne! Nie żyję!
Mam gdzieś twoje granaty i dymne, chcę amunicję.
Ser, amunicja!
Szeregiem naprzód! Na tyłach nie zwalnia!
Daniel, drzwi! Posuwamy się! Rozmnożyć się! Daniel, otwórz drzwi!
No co robię?
Kurwa!
Daniel, wstawaj!
Wszyscy do jeepu!
Pędź, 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 kurde.
Musimy zatrzymać ten pociąg!
Jazda, jazda!
Trzymaj się!
Kurwa, uważaj! Trzymaj się drogi! Trzymaj się, baron!
Trzymaj się! Widzisz go?
Tam jest! Gaz do dechy! Zgubimy go! W lewo!
Staram się!
Przecież jadę, kurna.
Ucieka nam! Skręć w prawo! Zgubimy go!
Jezu, co tu się dzieje? Ja pierniczę, jedź.
Gazu! Szybciej! Do dechy!
No mogłem prowadzić.
Masz szansę, łap za kierownicę!
Kurwa! Rozwali! Rozwaliłem ich!
Jedź równo!
Rzucają granaty! Czołg! Musimy dostać się naprzód pociągu!
No coś ty, co ty nie powiesz, gościu?
Strzelaj dalej! Na górze! Wewnątrz wagonu! Szykuje się ich więcej! KM-y! Dziesiątkę, Daniels!
Uciekaj stąd!
Nie trafią nas, jeśli będziemy za blisko!
No nie, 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 nie.
Granat!
Wyrzuć ten granat, gościu, wyrzuć go.
Mam go!
Kurwa!
Aaaa! Jeep się rozpada!
Skacz!
Kurwa!
Ale pociąg też wywalił. Jezu Chryste. O kurde, co tu się dzieje do jasnej cholery.
Daniel, gdzie jesteś? Idę, trzymaj się! O kurwa. Cośmy tu odjebali.
Nie wierzę, udało się.
To dopiero akcja. Oby Stiles miał swój aparat.
Może nawet Pearson odpuści nam na kilka minut.
Uwaga!
Za mną! Zabiorę was do Plutonu.
Przepraszam, ale kim ty jesteś?
Przyjacielem. Szybko.
Mam dla ciebie apteczkę!
Dawać to do mnie!
Szkopy to dla ciebie!
Wy jeszcze jacyś żyjecie? Ginąć. Wsiarze. Jest was trochę.
Gotowa apteczka dla ciebie!
Dawać to do mnie!
To dla ciebie!
Dobrze jest apteczka. Jeszcze was więcej tu będzie?
Wroga piechota! Leci granat! Wygląda na to, że są przed nami!
Wasz pluton jest tam.
No, ja do swoich strzelam, no brawo ja po prostu.
Ci ludzie należą chyba do pana.
O, poznaliście Rousseau. Jest członkinią ruchu oporu.
Zabiła szkopa, który do nas mierzył.
Mogłabyś czasem któregoś przesłuchać.
Szkoda na nich zachodu.
Myślałem, że po was. Chyba narobiliście trochę szkód.
Mieliśmy zatrzymać, a nie zniszczyć pociąg.
Tak, bardzo mi przykro, że nie wszystko poszło zgodnie z planem. Dobra wiadomość jest taka, że zaalarmowaliśmy wszystkich pieprzonych szkopów w całej okolicy. Więc lepiej się zbierajmy.
Musimy najpierw wykonać misję. Prawda, majorze?
Musicie pomóc nam wydobyć dane z wraku.
Nie wiem jak, ale Zus i ja przetrwaliśmy katastrofę pociągu. Potem spotkaliśmy się z pewną twardą Francuską. Nazywała się Rousseau. Należała do ruchu oporu, jeśli potraficie w to uwierzyć. Kazała nam wyciągnąć z wraku jakieś papiery. Potrzebowała ich na misję w Paryżu. Potem miała dla nas kolejne zadania.
Mhm. Czyli to jest chyba koniec misji moim zdaniem.
Dzięki wysadzeniu pociągu daliśmy Paryżowi czas.
Na to wygląda.
Ruch oporu może użyć zdobyte przez nas papiery, by przeniknąć do nazistowskiej twierdzy. Już się zgłosiłem.
No, także to jest koniec misji. Ja wam dziękuję za ten odcinek. Widzimy się już w kolejnych. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, dać subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Na razie i do następnego. Cześć!